Malwina Komarnicka, witam Państwa w czwartek jedenastego września i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie Legniczanie wyjeżdżają na Mistrzostwa Świata oraz za pracą pod Wrocław. Reprezentacja Polski pod skrzydłami trenera Zbigniewa Prycha wyjeżdża do Londynu na Mistrzostwa Świata w Formule K jeden Global. W zawodach miało wziąć udział piętnastu reprezentantów naszego kraju, jednak z przyczyn finansowych do turnieju zgłoszono tylko trzech Legniczan.
Trener Zbigniew Prych za wsparcie dziękuje sponsorom. Bez nich wyjazd w ogóle nie doszedłby do skutku. Kadra nie miała dofinansowania z Ministerstwa Sportu, gdyż mistrzostwa są organizowane przez inną federację.
Jest to dla nas bardzo duża szansa pokazania się na rynku, który istnieje do tej pory i gdzie biją się tylko najlepsi. Mistrzostwa Świata K jeden Global dla amatorów zrobił w ten sposób, że to tylko w nazwie jest amatorów, natomiast nie ma tego, co u nas w związku, czyli zawodnicy będą walczyć bez kasków i w tak zwanych skarpetach, czyli u nas nazywa się to już półzawodowe walki.
Udział w tych zawodach to rozwój i spełnienie marzeń. Taki turniej daje możliwość sprawdzenia się ze światową czołówką K jeden.
Jesteśmy na tyle doświadczonymi zawodnikami, mówię tu też w imieniu kolegów utytułowanymi, więc zawsze walczymy o zwycięstwo. No i nie, ja osobiście również w tym przypadku nie mam zamiaru oddać pola walki i w każdej walce staram się wygrać. Dla nas to normalne, chcemy wygrać.
Zawodnicy na tym turnieju mogą pokazać swoją technikę oraz kunszt walki i dzięki temu na stałe dołączyć do najlepszych na świecie.
Organizacja typowo zawodowa. Yy, można powiedzieć, pierwszy raz organizują yy, amatorskie Mistrzostwa Świata, które na pewno będą, yy, można powiedzieć, kwalifikacją do tego, żeby później yy, wystartować u nich w walkach zawodowych i się pokazać yy, na największych telewizjach w świecie.
Turniej odbędzie się w sobotę i w niedzielę w Londynie. Dla zawodników nawet jedna walka dziennie to olbrzymi wysiłek. W tej rywalizacji będą walczyć nawet z kilkoma przeciwnikami w ciągu dnia. Najgroźniejszymi rywalami w mistrzostwach będą Holendrzy oraz Marokańczycy. Legniczanie chcą walczyć mimo to i sięgnąć po najwyższe laury.
Jarosław Rabczenko, kandydat na prezydenta Legnicy, zwraca uwagę na potrzeby osób starszych i uważa, że w Legnicy powinny w końcu powstawać miejsca przyjazne seniorom. Pilnie potrzeba także nowoczesnego domu opieki.
Konferencja została zorganizowana w klubie fitness. Jak się okazuje, aż piętnaście procent osób przychodzących na siłownię czy zajęcia aerobiku to seniorzy.
Mamy specjalną ofertę dostosowaną do, do osób starszych, pięćdziesiąt pięć plus, także mamy specjalny karnet dla takich osób. Bardzo dużo osób korzysta, czyli widać, że jednak w Legnicy jest zapotrzebowanie na aktywność fizyczną osób w wieku po pięćdziesiątym piątym czy sześćdziesiątym roku życia.
Klub, podobnie jak dwadzieścia cztery inne punkty w mieście, ma taką nalepkę. To efekt ubiegłorocznej akcji organizowanej przez Legnickie Stowarzyszenie Inicjatyw Obywatelskich. Pani Janina chętnie korzysta z miejsc przyjaznych seniorom.
Stwierdziłam, że nie jestem jeszcze mistrzynią w ćwiczeniach i mam jeszcze szereg braków, mimo że chodzę już cztery lata, ale mam nadzieję, że kiedyś tam dojdę, nie? Że życia jeszcze wystarczy do tego i że mnie nie wyrzucą stąd.
Oto seniorzy mogą się nie martwić, bo są ważnym klientem, który zostawia coraz więcej pieniędzy. Jednak dla wielu skromna emerytura nie pozwala na zbyt wiele.
W dużej mierze są to kwestie finansowe, które sprawiają, że no, niestety nie zawsze seniorów, jakby, nie zawsze seniorzy mają możliwość, aby skorzystać bezpośrednio z wyjścia do kawiarni, do kina, do miejsca, w którym mogą ewentualnie uprawiać sport, czy popracować nad swoją sprawnością fizyczną.
Stąd pomysł, aby zachęcić przedsiębiorców do rabatów. Jarosław Rabczenko, koordynator Miejskiej Strategii Legnicy, zwraca uwagę na jeszcze inne oczekiwania seniorów.
Chociażby adaptacja Lasku Złotoryjskiego, gdzie można zrobić otwarte siłownie, otwarte ogólnodostępne miejsca, gdzie również seniorzy, ale oczywiście nie tylko, mogliby z tego miejsca korzystać. Natomiast wśród takich bardzo już um, też y, poważnych tematów, który, jak po, po, powtórzę, został nam podsunięty właśnie przez seniorów, to nawet nie była propozycja samych autorów strategii, to oczekiwanie, że w Legnicy pojawi się y, nowoczesny dom opieki.
Społeczeństwo się starzeje, więc takie miejsca niewątpliwie będą musiały powstawać.
Bielany Wrocławskie kuszą Legniczan. Kilka tysięcy miejsc pracy wraz z darmowym do niej dojazdem oferuje amerykańska firma Amazon. Urząd Pracy już prowadzi rekrutację. Czy mieszkańcy Legnicy skorzystają z okazji?
Najpierw do opuszczenia Legnicy i przeprowadzki zachęcał prezydent Lubina. Teraz Legniczan zaprasza firma Amazon, która kusi bardzo dobrymi warunkami zatrudnienia w swoich centrach logistycznych w podwrocławskich Bielanach.
Będzie bezpłatny dojazd organizowany przez pracodawcę. Każdy pracownik, który będzie zatrudniony przez firmę Amazon, bez względu na staż pracy, będzie miał dwadzieścia sześć dni urlopu. Do tego będą posiłki w cenie jednego złotego, takiego symbolicznego.
Y, Będzie też bardzo ciekawie wyglądała zmianowość, ponieważ każdy, myślę, będzie mógł y, znaleźć coś do siebie, dla siebie, ponieważ y, godziny pracy będą wyglądały na, y, będą taki system dziesięciogodzinny, cztery dni w tygodniu. Y, Dla studentów to będą tylko same weekendy, do połowy tygodnia, na trzy czwarte etatu. Myślę, że każdy, kto y, takie rotacje właśnie, y, są dla niego wskazane, to odnajdzie tam coś dla siebie.
Zasady rekrutacji nie są trudne. Jak mówią pracownicy Legnickiego Urzędu Pracy, najważniejsze są chęci do pracy i motywacja.
Wystarczy zalogować się na stronie internetowej. Link do tej strony internetowej można znaleźć również na stronie Urzędu Pracy. Tam trzeba wypełnić kwestionariusz i czekać na kontakt pracowników. W najbliższym czasie również będziemy organizowali giełdę pracy, czyli będzie można przyjść, dowiedzieć się już konkretnie od pracowników firmy, zobaczyć króciutki filmik. Pracownicy również pomogą w logowaniu się na, to, na tej stronie.
Firma Amazon od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku prowadzi największą na świecie sprzedaż wysyłkową. Funkcjonuje między innymi w Kanadzie, Niemczech, Wielkiej Brytanii, Japonii czy Chinach. W Bielanach Wrocławskich ma zatrudniać na stałe dwa tysiące pracowników oraz około trzech tysięcy dorywczo.
Piłkarzy Miedzi Legnica czeka jeden z najdłuższych wyjazdów w tym sezonie. Podróż do Olsztyna na mecz z tamtejszym Stomilem zajmie około dziesięć godzin. Mimo to trener Wojciech Stawowy jest dobrej myśli. Cieszy się z pierwszych wyjazdowych punktów zdobytych w ostatnim meczu z Widzewem i dodaje, że to impuls do lepszych wyników zespołu. Najbliższy rywal to najwyżej rozstawiony w tabeli zespół z dotychczasowych przeciwników Legniczan. Stomil doskonale gra w obronie i płynnie przechodzi do kontrataków. W tym tygodniu pracowaliśmy nad tym, aby poradzić sobie z tymi elementami i narzucić własny styl gry. Właśnie na tym polega nasza filozofia. Nieważne, czy będziemy grać ze Stomilem, Termaliką czy warszawską Legią, my zawsze gramy jako Miedź Legnica, podsumowuje Stawowy. Roman Giertych, gdy był ministrem edukacji, wprowadził obowiązek mundurków w szkołach. Był za to bezlitośnie krytykowany. Po ponad siedmiu latach wydaje się, że wielu nauczycieli, a nawet rodziców uważa to za słuszną drogę.
Uczniowska moda zmienia się z dekady na dekadę diametralnie. Strój to w młodym wieku sposób pokazania swojego stylu, osobowości, a czasami próba uzewnętrznienia buntu. Niektórzy rodzice są zdecydowanie za tym, żeby w szkole mundurek nosić.
Ja jestem zwolennikiem e, bardziej takiej unifikacji, czyli e, standardowego ubioru uczniowskiego. Zresztą e, chyba kilka lat temu nawet w szkołach podstawowych zostało wprowadzone prawo, że e, wszystkie dzieci muszą chodzić w jednolitym stroju s- uczniowskim, e, w zależności od e, e, zdania dyrekcji, Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców. Ten strój był akceptowany i wydaje mi się, że to jest bardzo dobry trend.
Jednak syn pana Piotra, oglądający pokaz mody szkolnej, ma inne zdanie.
No ja bym wolał oczywiście chodzić w tym, czym ja lubię, ale mam tatę, który, no, który woli, żebym chodził w mundurku. Tam zawsze dostajemy takie zgody do podpisania, no i tato zawsze da mundurek.
Uczniowie w szkołach są podzieleni.
Są niewygodne. Mi się nie podobają. Brzydkie.
I zabijają indywidualizm, uważają przeciwnicy mundurków.
Proszę wierzyć, że kreatywna osoba, kreatywny uczeń pod tym mundurkiem ma to, co w sobie jest najcenniejsze, własną indywidualność, czyli zawsze przemyci po prostu odpowiednią część swojej osobowości pod tym mundurkiem.
Gdy pytamy uczniów jednej z klas gimnazjum numer pięć, dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest za mundurkami. Argumenty wydają się logiczne.
Wydaje mi się bardziej, że powinny być mundurki, bo wtedy nikt nie patrzy, czy ktoś ma droższe ubrania lub tańsze. Wtedy nikt nie zwraca na to praktycznie uwagi.
Brak markowych i drogich ubrań wśród nastolatków może być poważnym problemem.
Uczennice głównie podnoszą taką kwestię, że to jest dla nich kwestia chyba ważna, że w tym momencie ten mundurek w dużym stopniu zasłania to ubranie, że jest to kwestia również takiej przynależności do danej szkoły. Natomiast myślę, że chłopcy akurat tą kwestią mniej się przejmują.
Kuba, gdyby tylko mógł, to do szkoły przyszedłby ubrany tak.
Na przykład jakieś wysokie buty na, za kostkę, spodnie, rurki najlepiej, może jakaś koszula taka, koszulka, t-shirt jakiś fajny.
Jednak opcja mundurkowa chyba wygrywa i zyskuje coraz więcej zwolenników.
Do Legnickiego Stowarzyszenia Inicjatyw Obywatelskich można już składać wnioski na realizację oddolnych inicjatyw społecznych. Młode organizacje pozarządowe oraz grupy nieformalne mogą ubiegać się o dotacje do pięciu tysięcy złotych. W ramach projektu Oddolny Śląsk do rozdysponowania jest prawie pół miliona złotych. Wnioski można składać do dwudziestego dziewiątego września.
Celem projektu jest zwiększenie aktywności grup oraz stowarzyszeń na terenie czternastu powiatów Dolnego Śląska. O pieniądze mogą starać się młode stowarzyszenia, które nie działają dłużej niż osiemnaście miesięcy, grupy nieformalne, które składają się minimum z trzech osób oraz grupy pomocowe działające na rzecz swoich środowisk.
Możliwości są, można powiedzieć, nieograniczone. Jeżeli mówimy o młodych organizacjach, mogą starać się o środki na rozwój tak zwany instytucjonalny, czyli mogą wzbogacić swoje zaplecze, swoje, swoje zasoby techniczne, jeżeli chodzi o funkcjonowanie organizacji, ale też mogą realizować działania merytoryczne zgodne z celami. Natomiast jeżeli chodzi o grupy nieformalne bądź grupy samopomocowe, to wszelkie działania tutaj, można powiedzieć, są no, dopuszczalne, jeżeli chodzi o przede wszystkim o angażowanie środowiska lokalnego.
Projekty na kwotę nie wyższą niż pięć tysięcy złotych mogą dotyczyć szerokiej gamy inicjatyw, takich jak koncerty, spotkania czy działania związane ze sportem. Ważne, aby ich celem była aktywizacja danej grupy ludzi.
To właśnie też może być przeznaczona dotacja właśnie na szkolenia profesjonalne, aby właśnie wyrównać szanse tej młodej organizacji na szkolenia z zakresu właśnie tworzenia projektów. My również właśnie tutaj polecamy i mamy w, w zakresie naszego projektu szkolenia dla podmiotów, które są zainteresowane, dla przedstawicieli organizacji, które, którzy są właśnie zainteresowane uczestnictwem w tym konkursie.
Wnioski oraz porady można uzyskać w siedzibie Legnickiego Stowarzyszenia Inicjatyw Obywatelskich lub na stronie internetowej.
Wchodzimy w nasze działania, później w projekty obecne i tu mamy F I O dwa tysiące czternaście Oddolny Śląsk zakładkę i wchodzimy właśnie w dokumentację konkursową. Jest cała dokumentacja konkursowa i mamy tutaj do pobrania regulamin konkursu, wzór wniosku, kartę oceny formalnej i merytorycznej.
Wnioski będą przyjmowane do dwudziestego dziewiątego września do godziny szesnastej.
To już wszystkie informacje na dzisiaj po serwisie. Zapraszam Państwa na prognozę pogody, a tuż po niej na program W Otwarte Karty, a tam Paweł Jantura rozmawia z radnym Jackiem Baczyńskim z Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję za uwagę i do widzenia.